W tle możecie słyszeć mojego brata, który się bawi ze swoim kolegą, a dzisiaj gramy w nową grę.
To jest moje. To wszystko wiem.
Magic Clicker. Klikam na spamie, ponieważ świat chcę odblokować.
O, to jest... O!
<coughs> 3,5 kola.
A kto
3,5 kola. 3,5 koła trzeba mieć. Dobra, mam 500.
O, mama, a to też jest kol?
Ty, ja zapomniałem, ja tutaj też trochę pograłem, widzicie.
Coś,
Jestem trochę nieopamiętany, nie wiem, ile jest max, ale coś.
to. Wow. Nie masz tego. Dlaczego ci się podobają moje zabawki?
No, 3 to jest chyba max.
Wiesz?
Sadga.
Bo się podobają.
Ale jeżeli ogólnie są też jakieś pety za Robuxy albo jajko za 100 Robuxów, a ja tego nie otworzę, bo jestem biedny, nie mam Robuxów.
Mi się zielony. Dlaczego tak sobie zrobisz?
Jestem biedny, no.
No proszę. No sobie bawię.
Dobra. Ty, jak to się szybko nabija, S. No to zrobię F.
Chyba już babka na tego.
To zrobię w kilka sekund. Te 3,5 koła.
Mi, ja ci jej dał?
Miał jeszcze lepsze jajka.
Nie, zachodzę do swojej się nie bawię.
Miał jeszcze lepsze jajka. Frajerzy. Nie no, ja będę tutaj przeżywał graczy, ale no kurde.
Dlaczego? To jest papugana.
Oni nic nie próbują, a ja tutaj już tryhard.
Papuga. A to jest na.
Ja tu jestem tryhardem tak samo jak na Pet Simulatorze. Byłem takim tryhardem. Jak mam to odblokować? Jungle.
Tak.
Jak mam to do cholery odblokować?
Kiedyś ja dostałem świata, dostałem
Ja pierdzielę.
tą kartę
No nie. No nie biadol. Nie bia. Au.
Nie tak to nie było, to było tu.
Czy.
A jeszcze takie?
No.
Nie.
No dobra, ale przynajmniej sobie jakieś jajko otworzę.
A mogę to za chwilę odłożyć?
5 koła kosztuje te lepsze.
Nie. Nie.
5 koła. No skąd oni mają takie pety? Simon, Pedro.
Ta karta to... Zobacz, zobacz, nowa karta.
Pedro to mój idol. Fajny.
O, mam i dwa.
No tutaj tego nie ma. To w ogóle.
Komisi takie same.
Skąd oni to mają?
Widzisz?
Ktoś mi to powie?
A zobacz, tu lubi kartę. Ją pewnie bajka będę miał taką kartę.
O Jezu, co ja robię? Który pet z nich jest najsłabszy?
Co?
Ten.
Co mieć taką?
Unequip.
To musisz pierwszy kupić taką kartę. A Jak to kogo to kupuje? Polo. A.
Polo, ty, dobra, nie będę się... O, prezent!
Ludzie się kupuje polo.
Your doctor.
Jest można sklep.
<clears throat> Dobra.
Bo to też jest sklep. To sklep. Wojtek to mocno. Ja będę miał tą taką kartę wiecie.
Co są to w ogóle za gwiazdki? To mnie interesuje.
A może nie mogą to?
Jak oni tu wchodzą?
To a ten.
Ja pierdzielę.
A to
Upgrade. No.
On było.
Ready to climb.
Nie, to nie jest prawdziwy. To jest prawdziwy, to nie jest prawdziwy.
Myślę, że to są jakieś żarty.
On nie ma rąk.
Ile to już trwa?
On tylko jak ma rąk, wygląda inaczej, tylko jeden.
Okej, 4 minuty. To są żarty jakieś.
A chcesz mieć taką złotą kartę? Chcesz? Tak. Ale nie, bo ona będzie moja. No dobra. Uwaga, bo mam pałkę. To nie jest pałka.
Ile mam? 1K.
O, to można układać? O, i zbudowałem.
Możecie słychać głośne takie pukania, a ja tego wolę.
Tak, i można zrobić z niego pistolet.
Takimi palcami.
Bo ja? Nie, bo to jest mi całe popsuło.
Jak tam chłopaki? Grzecznie? Wszystko gra? Głodni jesteście?
Tak, jeszcze bardzo.
Głodni?
Tak, bardzo.
Bardzo.
To dlaczego nie dasz placków?
Nie.
No, tak.
Dobra, to zaraz smażę placki.
A lubię te ziemniaki na placki. Chcesz tego tą złotą kartę? Nie chcę to i to. Ale nie, bo to będzie gdzieś indziej.
Okej, mam 5K, no to robimy.
A zobacz, tu jest tyle tych ludzi tutaj stoi.
Magic, kurde. Który z nich jest najsłabszy?
Wow. Tylko i ziemi.
Razy 15? To jakiś koks.
Gdzie?
Razy 15. Ja pierdzielę.
Tej najnowszej wersji.
Rare.
I z tej starej, tej starej, z tej starej, z tej nowej, z tej nowej.
Ale rare. Ale rare.
Tej nowej, tej samej,
Co my tu mamy? Trzeba sprawdzić, czy robi wrażenie. Oczywiście jakby gra według mnie się bardzo podoba. W końcu nie będę się nudził na Robloxie, ale jakby nie ogarniam.
tej nowej, tej samej, tej nowej.
Coś.
I tyle jest komiks.
Nie ogarniam tej kompletnie.
Wow! A złota karta.
Na przykład mam...
I złota. I złota. I złota.
Czy tak?
I złota. I złota tu jest.
Bo wiadomo, kurde.
Tyle komiksów.
No. Tutaj było mnie stać na jungle,
A mi jeszcze mi już
a nie mogę tego odblokować. No patrz, jest to za 3,5 koła.
Ej, a wiesz, że ja mam dwa
No to już mam nawet więcej niż...
A zobacz, tak wygląda ten kart.
No.
Wszystkie
Kurde!
Wow, i taki.
No jak?
Wow.
Ktoś mi to wytłumaczy. Dobra, nie wiem.
Wow.
Ja żegnam się z wami. Jeżeli chcecie więcej Magic Clickera, to weźcie napiszcie.
I taka zbroja. I taki.
Nie. Kurde.